Fenomenalne odkrycie sprzed miliona lat. Wykonał je praczłowiek Hiszpania. Fenomenalne odkrycie sprzed miliona lat. Narzędzia wykonane przez człowieka przed milionem lat znaleźli naukowcy z kilku ośrodków badawczych w prowincji Cuenca, we wspólnocie autonomicznej Castilla-La Mancha, w środkowej Hiszpanii. Jak poinformował zespół hiszpańskich naukowców kierowany przez Ignacio Martina Lermę, do odkrycia kamiennych narzędzi doszło na stanowisku archeologicznym El Pino położonym w miejscowości Carrascosa del Campo. Hiszpania. Odkryto narzędzia sprzed miliona lat. Wyniki prac zespołu badawczego, które zostały już opublikowane w magazynie naukowym Journal of Archaeological Science Reports, dowodzą, że narzędzia te stosował praczłowiek z gatunku hominidów Homo antecessor. Autorzy publikacji wskazali, że większość znalezionych w El Pino narzędzi to artefakty z kwarcytu, w tym między innymi pięściaki, noże oraz płatki. Udało nam się ustalić, że kamienne płatki służyły do rzeźnictwa, natomiast większe elementy do ciesielstwa, poinformował uczestniczący w badaniach archeolog Santiago Dominguez, który sprecyzował, że prace na stanowisku były prowadzone od dwa tysiące czternastego roku. Naukowiec wyjaśnił, że w trakcie wykopalisk natrafiono również na narzędzia służące do wyrobu artefaktów drewnianych oraz naczyń, które nie zachowały się jednak do naszych czasów. W pracach badawczych w El Pino wzięli udział archeolodzy i paleontolodzy z kilku hiszpańskich ośrodków naukowych, w tym między innymi z Uniwersytetu w Murcji, Madryckiego Uniwersytetu Complutense oraz Krajowego Centrum Badań nad Ewolucją Człowieka C N I E H w Madrycie.